Żona Adamowicza oraz jego córki dzisiejszy wieczór spędziły na czuwaniu na ulicach Gdańska. W jego trakcie stworzono największe serce na świecie ze świec i zniczy. Małżonka zamordowanego na oczach całej Polski prezydenta i jej starsza córka zabrały głos, a ich słowa dosłownie rozrywają serce. Nie sposób nie popłakać się przy tak poruszającym nagraniu. Żona Adamowicza przechodzi teraz przez prawdziwe piekło. Gdy była wraz ze swoimi córkami w USA dowiedziała się, że na życie jej męża został przeprowadzony zamach. Kobieta została przetransportowana do Polski rządowym samolotem. Ona i jej córki nie zdążyły się jednak pożegnać z ukochanym mężem i tatą. Paweł Adamowicz po kilkunastogodzinnej walce o życie zmarł. Dziś ulice Gdańska przepełnione są ludźmi, którzy jednoczą się w obliczu tej wielkiej tragedii. Na czuwaniu pojawiła się żona Adamowicza wraz z córkami, a ich przemówienia do zebranych ludzi rozdzierają wręcz serce. Nie sposób wyobrazić sobie, jaką tragedię muszą teraz przeżywać. Z całej Polski spływają wyrazy współczucia. Żona Adamowicza i córki wygłosiły przemówienia, które rozrywają serce. Podczas dzisiejszych czuwań w Gdańsku zebrały się tysiące osób, które chcą uczcić pamięć zmarłego polityka. Wśród nich są również żona oraz córka Pawła Adamowicza, które powiedziały kilka słów o zmarłym członku swojej rodziny. Niewyobrażalne jest to dla ludzi, że nienawiść może być tak wielka. Pamiętacie go uśmiechniętego, zagadującego ludzi na ulicy. Chciał, żeby to miasto było dla wszystkich. Dla niego nie miało znaczenia to, jaki kto ma kolor skóry i kogo kocha.
Proszę, żeby taka atmosfera w Gdańsku była, powiedziała Małgorzata Adamowicz. Dzisiaj jesteśmy w żałobie, ale ona minie. Paweł często mówił, żebyśmy się kochali. Wiem, że Paweł jest tu z nami, że będzie dobrym opiekunem tego miasta. Jego śmierć nie pójdzie na marne. Wiem to dlatego, że tylu z państwa tutaj jest, że jesteście tutaj dla niego, osoby w różnym wieku, nie tylko z Gdańska. Dziękuję wam za to bardzo, dodaje. Jej słowa to przede wszystkim apel o zaprzestanie bezsensownej przemocy. Takiej samej, która doprowadziła do śmierci prezydenta, ojca oraz męża. Są to również słowa przepełnione bólem oraz tęsknotą za osobą, której już nigdy więcej nie zobaczą, ani nie przytulą. Słowa, które wywołują łzy wzruszenia osób, które nawet nie są związane z Gdańskiem. Głos zabrała także 16-letnia Antosia. To, co powiedziała, wyciska łzy z oczu nawet najtwardszych osób. Paweł Adamowicz był moim tatusiem. Ja ciebie, tatusiu, bardzo kocham. Na zawsze. Ja też kocham to miasto. Jak on. Cała rodzina je kocha. Gdańsk był dla taty trzecim rodzicem, trzecim dzieckiem i drugą miłością. Ja wiem, że jeżeli to miasto będzie nadal otwarte, takie kochające jak jest teraz, to on będzie bardzo szczęśliwy. Dziękuję wam bardzo za to wsparcie. Przepraszam to, że nie odpisuję na wszystkie wiadomości, ale potrzebujemy czasu. Dziękujemy za wszystko, powiedziała córka Adamowicza. Małgorzata Adamowicz do Jurka Owsiaka. Żona zmarłego prezydenta odniosła się również do decyzji byłego już prezesa WOŚP, Jurka Owsiaka, który ogłosił, że nie będzie dłużej przewodził orkiestrze.
Według niej jest to duży błąd i prosi go, aby zmienił swoje zdanie. Pamiętajcie, Paweł został zamordowany na światełku do nieba. Ja proszę, żeby Jurek Owsiak kierował orkiestrą dalej. Bo on zawsze obiecywał, że gra do końca świata i jeden dzień dłużej. W niedzielę ten świat skończył się dla Pawła, zmienił się dla naszej rodziny, ale on się nie skończył. Jurku, zmień swoją decyzję i graj z nami dalej. Zwyciężymy, siema, powiedziała żona Adamowicza.